Także nikt tutaj nie odpuszcza, na pewno każdy chce tutaj wygrać. Widzimy na torze w białym kasku Grigorija Łagutę, także kolejnego faworyta do zwycięstwa tych zawodów.
No ja ci Wojtku, bo teraz akurat wywołujemy temat, wywołałeś Grisza Łagutę, jest też Dawidow, Dawid Stachyra. Ci panowie mają po zwycięstwie w swoim pierwszym starcie.
No i oczywiście dodatkowo Janusz Kołodziej, również zwycięzca swojego biegu i pokonał w nim nie byle kogo, bo Nickiego Pedersena.
No ale mamy najsłabszego zawodnika, który uzupełnia stawkę, a tym zawodnikiem jest mistrz świata, <laughs> Greg Hancock.
No tak. No tak, nie spodziewaliśmy się, że Greg Hancock po pierwszej serii startowej będzie miał przy swoim nazwisku 0 punktów. Bardziej myślę, że po juniorach czy mniej doświadczonych zawodnikach, no ale jednak jest to 0.
Powiem ci, że odstępując od Hancocka, bo nie mam ochoty się, broń Boże, nad nim znęcać, wrócę do tematu Dawid Stachyra. Przed sezonem, kiedy na torze w Częstochowie odbywały się sparingi, był taki mini turniej par, nazwijmy go. Dawid Stachyra przyjechał, bo wtedy trenerem Włókniarza był Janusz Stachyra i wygrywał z Grigorijem Łagutą. I teraz tak patrzę na te pola, konkretnie pole pierwsze Dawid Stachyra, pole trzecie Grigorij Łaguta. No i ciekaw jestem, czy tutaj Grisza gdzieś to rozpamiętuje sobie w myślach tę sytuację. Przegrywałem z tym Stachyrą, nie mogłem nic zrobić. Jak to będzie wyglądało teraz, kiedy jest pełna publiczność? Wtedy było może, nie wiem, z 500, może 1000 osób, takich najwierniejszych kibiców Włókniarza Częstochowa. Od krawężnika Dawid Stachyra, Janusz Kołodziej, Grigorij Łaguta i Greg Hancock. Trzej panowie mają zwycięstwo na swoim koncie, no a Greg Hancock jeszcze walczy o to, żeby tutaj zapunktować w dzisiejszym turnieju o Puchar Prezydenta Miasta Częstochowy. 7-6 sekund do startu. Stachyra, Kołodziej, Grigorij Łaguta i Greg Hancock. Taśma w górę, Dawid Stachyra. Jak niemalże no identycznie jak Janusz Stachyra w latach 90. Teraz Dawid wygrywa start, ale znalazł dla siebie dopiero teraz miejsce. Teraz wyjaśnia całą tą sytuację, walcząc z Januszem Kołodziejem. Cody tutaj też będzie chciał walczyć. On ma zwycięstwo w swoim pierwszym wyścigu. No i tam szarżujący Hancock. A gdzie jest faworyt miejscowej publiczności? Grigorij Łaguta jak na razie ogląda plecy trzech rywali jadących przed nim. Stachyra, podoba mi się coraz bardziej jego dyspozycja w dzisiejszym turnieju. Na pewno cieszą się też kibice lubelskiego Węgla KMŻ, którzy śledzą naszą transmisję w internecie. No i tamten Herbie po tej zewnętrznej orbituje. On tutaj notował bardzo dobre występy w latach od 2006 roku do 2009. Teraz czy znajdzie patent na Stachyrę? Ależ zamyka go pięknie, jak to się pięknie ogląda, umiejętność wyniesiona chyba z domu, chyba Janusz Stachyra opowiadał Dawidowi, tak masz robić, jak będziesz wiózł mistrza świata. Czy to wystarczy? Chyba tak, jednak Stachyra na mecie.
Znakomicie, znakomity wyścig po prostu, wyścig szkoleniowy. Tak się broni pozycji, genialne.
Wyścig szkoleniowy, piękna obrona pozycji, ale można powiedzieć, że chyba każdy tutaj jest w szoku, jak dojrzałą jazdę zaprezentował Dawid Stachyra.
I ten zawodnik jeździ w pierwszej lidze
Jeździ w pierwszej lidze, wygrywa z gwiazdą, można powiedzieć, Grand Prix.
wielkiego formatu.
Komplementowałeś Dawida, powiedziałeś, że wygrał w przedsezonowych treningach bądź sparingach z Grigorijem Łagutą. No i udało mu się to ponownie, w bardzo fantastycznym stylu.
Oj, Grisza, Grisza, patrzą tak kibice częstochowscy, no szkoda, szkoda, że w takiej stawce nie zapunktowałeś tak, jak nas do tego przyzwyczaiłeś. Dawid Stachyra, Greg Hancock, Janusz Kołodziej i Grigori Łaguta to kolejność wyścigu ósmego. Wojtku, kończymy drugą serię. Pierwsze podsumowania. Szukamy lidera, czy mamy lidera? Mamy Dawida Stachyrę.
Mamy lidera i jest to lider bezapelacyjny, ponieważ jedynym zawodnikiem z dwoma zwycięstwami jest Dawid Stachyra. Na koncie 6 punktów.